Przeprowadzę Cię krok po kroku, aby pokazać, jak możesz tworzyć przejścia typu fade in, fade out i wiele innych rodzajów wejść i wyjść, korzystając z aplikacji CapCut. Jak wiesz, CapCut jest jedną z najbardziej znanych aplikacji do edycji wideo, dostępnych zarówno na komputer, iPhone, iPad, jak i dowolny smartfon. Otwórzmy ten projekt. W tym przypadku mam te dwa filmy, ten podstawowy i nagle pojawia się ten drugi. Jak widzisz, nie ma tutaj żadnego rodzaju przejścia, ani fade in, ani fade out, ani wejścia, ani wyjścia. Jak więc możemy dodać przejście? To bardzo proste. Naciskamy na wideo, które nakłada się na drugie, czyli to, do którego chcemy dodać wejście i wyjście, a następnie wybieramy animację. Teraz widzisz animację wejścia i animację wyjścia. Naciskamy na animację wejścia. Zauważysz, że niektóre z nich są premium i można z nich korzystać tylko mając konto CapCut Pro. Wybierzmy jedną z nich, na przykład tę tutaj. Naciskamy i oglądamy, jak to wygląda. W tym przypadku wygląda w ten sposób. Wyłączę dźwięk, aby nam nie przeszkadzał. Wybieram to wejście, które mi się podoba. Gdy już wybierzesz to, które chcesz, przechodzimy do animacji wyjścia. Na przykład ja wybiorę te tutaj i zatwierdzam przyciskiem OK. W ten sposób, jak widzisz, mamy już animację wejścia, a po zakończeniu wideo animację wyjścia. Możesz się tym bawić, testować wszystkie animacje, jakie chcesz i zobaczyć, która podoba Ci się najbardziej. To wszystko. Dziękuję.